Siemano, siemano, dalej 11. Pogoda sprzyja i tak pomyślałem, że jednak zrobię tę dezerówkę pszenicy, bo tam hektar mamy opryskany, ale jeszcze te 3,5 zostało i tak postanowiłem to zrobić, bo lepszej pogody nie będzie. Zawsze też tą dezerówkę robiliśmy i to nam się sprawdzało, więc tym razem też dokończymy dzieła. Nasza mikstura to tebukonazol, chyba tam jest 0,7 pukat, tam jest 500 gram substancji czynnej, chyba pół litra fosforu, pół litra molibdenu i siarczan magnezu. I to tyle tak naprawdę, jeśli chodzi o naszą miksturę. Dwa pełne opryskiwacze mam do wypryskania, więc się rozkładam i zaraz pogadamy. Tak idealnej pogody to nie miałem, jak na chwasty pryskałem. Kurde, zero wiatru. Ale tak patrzę sobie, to ładnie wszystko wzięło. Żółte się porobiło. Szczególnie rzepaki, samosiewy. Mamy taki plac tutaj słabszy taki właśnie. Muszę tam wyjść to zobaczyć, jak to wygląda, bo zastanawiające jest, czemu takie coś się tam zrobiło. Rzepak tam nie był gorszy. Tu gdzie rzepak był taki niski właśnie, to jest bardzo ładna ta pszenica. Nie no, pogoda to jest baja, kurde. Te orki zimowe tutaj to wszystko już suche się zrobiło. Kto by to pomyślał, że tak będzie. Chociaż tutaj w pszenicy ziemia jest dość mokra, to jednak ta roślina trochę zatrzymuje, no i ta ziemia była ubita. To też inaczej, tutaj jak na ostrą skibę sąsiad zaorał, no to ma lepiej ta ziemia przysychać, bo jednak większa przestrzeń jest do owiania. Standardowo 8 na godzinę. Akurat 4,5 bara, ale 4 powinienem mieć. I to będą ostatnie zabiegi dzisiaj. Wszystko ostatnie w tym roku. W tym dzisiejszego dnia w tym roku na polach. Więcej nie planuję wjazdów. Umyć sprzęty i się brać za remonty.
Ale świeci, ja cię kręcę. Był taki czas, że w ogóle tego zabiegu nie robiliśmy, ale ta pszenica masakrycznie żółkła. No, w tym roku i tak ona nie jest tak wybujała jak w tamtym roku, bo w tamtym roku to taka szczota była, nie wiem, z 15 cm ta pszenica miała. W tym roku jednak taka jest, jakby powstrzymała się trochę z tym rośnięciem. Ale grzybów to też od groma. Pamiętacie, w tamtym roku miałem ten kawałek taki po tym zbioraczu zapchany, pogłęboszowane. To też tych grzybów było bardzo dużo i ta pszenica była no petarda, no. Teraz też tutaj tak patrzę po tym polu, to tych grzybów jest. Wapno jak rozsiewaliśmy się ładnie rozpuściło. Zresztą to już pewnie tamtego dnia, bo to padało, to... To wygląda jakby od tego, od herbicydu, bo przypalenia takie były. Same czubki. Podobno właśnie po tym Cezaro tam wiele osób pisało, że mieli takie przypadki, że te przypalenia na pszenicy były. To tam akurat nie było nic groźnego, ale no pojawiały się. Miejmy nadzieję, że to zaraz koloru złapie jeszcze przed zimą. Dobra, za chwilę wyjdę, to pokażę wam, jak to wygląda. No to zobaczcie, tak to wygląda. O, i ziemniaczek nawet nam się trafił. Jakaś taka miotełka mała wychodzi. Ciekawe, czy tutaj niby był ten oprysk trochę doglebowy. Powinien ją wziąć. Ciekawe, czy weźmie. No ale tak to ogólnie chwasty są powstrzymane. No zobaczcie, no rzepak pełno miotły. <laughs> Ciekawe jak z tą miotłą, czy nie będzie poprawki. Kurde, wkurza mnie to poprawianie na wiosnę. Nie lubię tego. O, tutaj moje dosiewanie, bo tu też mieliśmy małe, małe braki, ale jest. Jest ładnie zagaiła. Kurde. Pocisk. Kurde, ciapeczek to jest ciapeczek. Dobra, lecimy. Szkoda czasu, szkoda dnia. No i co, taki ze mnie chami prostak i zapomniałem wam nagrać to drugie pole. Dopiero mi się przypomniało, jak zacząłem składać opryskiwacz. Ale nie wygląda tutaj źle, naprawdę ta pszenica siana najpóźniej. Tak to dwa rozkrzewienia ma, więc jest nieźle. Pewnie na wiosnę jeszcze jedno wyjdzie.
Więc jest ok. Naprawdę jest ok, nie ma co narzekać. Wypryskane, sezon oficjalnie mogę powiedzieć za zakończony. I teraz przejeżdżałem koło tego pola sianego najwcześniej. Ładnie się zagęściła ta pszenica. 120 kg, a wygląda jakby ze 200 było wysiane. Dobra, odkręcić pompę, jak to zawsze robimy. Wodę całą z opryskiwacza wylać, filterki poodkręcać i do zimy gotowy. W wężach tam zazwyczaj nie zostaje na tyle wody, żeby cokolwiek wyrządziło szkód, ale filterki no to obowiązek, bo kiedyś zapomnieliśmy odkręcić i no i nam troszkę je rozerwało w zimę. Dobra, nie zanudzam, nie przedłużam, nie będę pokazywał wam, jak myję te wszystkie sprzęty, bo teraz tylko to mi zostało. Możecie sobie to wyobrazić, że będzie wszędzie syf na mnie. Więc trzymajcie się, jeszcze raz udanego weekendu. Bawcie się dobrze. Trzymajcie ciepło, na razie.